Dreame L10s Pro Ultra Heat to zaawansowany robot sprzątający ze stacją dokującą. Stacja pełni też funkcję zbiornika na wodę czystą i brudną, zbiornika na detergent oraz oczywiście zbiornika na kurz. Dodatkowo naładuje Twoje urządzenie i wyczyści nakładki do mopowania, a nawet je wysuszy. Wszystko w jednym miejscu. Ergonomiczne rozwiązanie all-in-one, a do tego opakowane w pięknej formie. A to dopiero początek ciekawych cech tego robota. Wszystkie z nich poznasz za sprawą recenzji, którą dla Ciebie przygotowałem. Redakcja ProRankingi.pl otrzymała wynagrodzenie za przygotowanie tego testu. Praktycznie jest to materiał sponsorowany dla marki Dreame. Nie martw się jednak o moją rzetelność. Dokładnie opowiem Ci o wszystkich plusach, jak i o minusach testowanego urządzenia. Już pierwszy rzut oka na robota powie Ci, że to urządzenie wysokiej klasy. Kolory idealnie dobrano. Śnieżna biel i różowe złoto pasują do siebie jak ulał. Biel doskonale ukryje też kurz, który może zebrać się na urządzeniu. Sprzęt przybrał formę dysku o średnicy 35 cm oraz wysokości 10,4 cm. Wysokość ta pozwala mu bez trudu wjeżdżać pod niektóre meble na nóżkach. Tak samo dobrze Dreame L10s Pro Ultra Heat poradzi sobie z wjazdem na niewielkie podwyższenia. Progi, maty podłogowe czy wysokie dywany nie stanowią problemu. Do budowy wykorzystano wysokiej jakości materiały. Podczas pracy urządzenia nie usłyszysz trzeszczenia czy skrzypu źle dopasowanego plastiku. Dreame dołożyło starań, tworząc tego robota. Bardzo podoba mi się klapka dostępna od góry, która skrywa pojemnik na kurz oraz kod QR do szybkiego parowania odkurzacza z aplikacją mobilną. Dreame L10s Pro Ultra Heat zaskoczył mnie też systemem mopowania. Zamiast standardowej nakładki w opakowaniu czekały na mnie 4 dyski. 2 na zapas oraz 2 gotowe do zamontowania. Skoro oglądamy już spód robota, zwróć uwagę na szczotkę boczną oraz główną. Boczna szczotka ma krótsze włosie niż konkurencyjne modele. Takie rozwiązanie skutkuje mniejszym rozrzucaniem brudu po odkurzanej powierzchni. Szkoda, że producent nie zdecydował się na drugą szczotkę boczną. W takiej konfiguracji rozrzucanie nie miałoby miejsca. Na szczęście szczotka główna nadrabia wspomniany brak. Nie doczekałem się sytuacji, w której jakiś okruszek czy kłaczek pozostałby na podłodze czy dywanie. Szczotka dokładnie przylega do sprzątanej powierzchni i wciąga wszystko, co poda jej szczotka boczna. Producent dołącza do robota kilka dodatkowych elementów. W opakowaniu znajdziesz na przykład detergent do mycia podłóg czy szczoteczkę do czyszczenia robota. Akcesorium to skrywa także ostrze, przy pomocy którego z łatwością usuniesz zaplątane w szczotkę główną włosy bądź nitki. Podczas odkurzania urządzenie z szacunkiem potraktuje Twoje meble. Dreame L10s Pro Ultra Heat posiada pływający zderzak. W moich testach nie zdarzyło się jednak, aby odkurzacz z niego korzystał. Co prawda podjeżdżał bardzo blisko do mebli, ale praktycznie ich nie dotykał. Robot dojedzie do krawędzi ale nie będzie się o nią obijał. Nie musisz martwić się o rysy czy ślady otarć. Nie mam żadnych zastrzeżeń co do budowy i jakości wykonania robota czy stacji dokującej. W swojej obudowie L10s Pro Ultra Heat skrywa masę czujników i sensorów. Jak i po co one są wykorzystywane, dowiesz się w dalszej części materiału. Przybliżę Ci w niej również budowę i funkcję stacji dokującej, bo zasługuje ona na swój osobny segment. Dreame L10s Pro Ultra Heat swoją pracę w nowym miejscu, jakim było moje mieszkanie, rozpoczął od skanowania powierzchni sprzątania. Zrobił to szybko i dokładnie. Rysowanie mapy możesz śledzić w aplikacji mobilnej. Uważam, że mapa mojego mieszkania stworzona przez robota Dreame mogłaby posłużyć geodetom. Umożliwia mu to nawigacja Lidar oraz system Pathfinder. Ten sam system pozwala również na automatyczne dostosowanie trasy sprzątania lub szybką nawigację do wyznaczonego pomieszczenia. Zaskoczy Cię jednak następna funkcja. Robot inteligentnie wykrywa przeszkody. Wbudowane oświetlenie strukturalne 3D pomaga mu zidentyfikować aż 55 rodzajów obiektów i zaplanować dokładne czyszczenie wokół nich, nawet w ciemnych pomieszczeniach. Nie musisz martwić się pozostawionymi przedmiotami lub zabawkami rozrzuconymi przez dziecko. Dreame L10s Pro Ultra Heat poradzi sobie z nimi doskonale. Odkurzacz poradzi sobie równie dobrze ze sprzątaniem. Dzięki systemowi Vormax i sile ssania dochodzącej do 7000 paskali L10s Pro Ultra Heat usuwa wszelkie zabrudzenia z podłóg czy dywanów. Kurz, pył, resztki jedzenia czy sierść zwierząt znikną bezpowrotnie, kiedy ty oddasz się relaksowi. Dreame L10s Pro Ultra Heat płynnie przechodzi ze sprzątania podłóg twardych do pracy na dywanach. Urządzenie wykrywa zmianę powierzchni i zgodnie z ustawieniami sprzątania traktuje dywan. Od Ciebie zależy wybrany styl pracy sprzętu. Moim ulubionym rozwiązaniem okazało się ustawienie intensywnego czyszczenia dywanów. Robot zwalniał swój ruch i czyścił dywan dwukrotnie. Sprawdziłem, jak robot poradzi sobie ze sprzątaniem drobnych produktów. Rozsypałem na podłodze oraz dywanie mąkę, cukier i mieloną kawę. W aplikacji wybrałem tryb czyszczenia wybranej strefy, w której trzeba ręcznie ustawić moc. Wybór padł na standardową moc ssania. Aktywowałem również wspomaganie dywanowe oraz intensywne czyszczenie dywanów. Pierwszy przejazd po podłodze poradził sobie z większością rozsypanych substancji. L10s Pro Ultra Heat bardzo dobrze zdał ten test. Szczotka boczna nie porozrzucała drobinek cukru, który jest najmniej zwartą substancją z całej trójki. Praktycznie jeden przejazd wystarczył, żeby cały bałagan zniknął. Przypomnę, że odkurzanie odbyło się w standardowym trybie. Takie działanie robi wrażenie. Odkurzanie dywanu poszło równie sprawnie. Dzięki wybranym ustawieniom odkurzacz podkręcił moc ssania po wjeździe na dywan. Wykrycie dywanu nastąpiło niemalże natychmiast po dostaniu się na niego. Zwiększenie mocy ssania pozwoliło wciągnąć kawę i mąkę, choć kawa zostawiła delikatne przebarwienie na dywanie, czego można było się spodziewać. Z każdym kolejnym odkurzaniem plama znikała coraz bardziej. Mąka została pochłonięta w pierwszym przejeździe. Cukier został delikatnie rozrzucony po dywanie, ale nie przeszkodziło to w jego usunięciu. Głośność pracy zasługuje na pochwałę.
szczególnie podczas korzystania z niskich trybów ssania. Producent zadbał również o system redukcji hałasu, który dodatkowo obniża głośność podczas pracy robota. Mimo wszystko nadal usłyszysz, gdy odkurzacz pracuje. Nie uważam jednak tego za minus. Urządzenie sprzątające tego typu najczęściej same pracują, kiedy nie macie w domu. Poziom hałasu na pewno nie będzie przeszkadzał Twoim sąsiadom. Zmierzyłem poziomy głośności pracy odkurzacza. Pomiar wykonałem w wąskim pomieszczeniu o małej powierzchni. Starałem się, aby odległość odkurzacza od urządzenia pomiarowego była względnie taka sama w każdym trybie pracy. Wyniki prezentują się następująco. Spokojna moc ssania to około 57 dB. Standardowy tryb około 61 dB, tryb turbo to około 66 dB i maksymalny tryb to głośność na poziomie 71 dB. Nawet te 71 dB to nie za dużo jak na wręcz szaloną siłę ssania na najwyższym trybie. To zresztą nadal niższy poziom hałasu niż w większości odkurzaczy tradycyjnych, jak i pionowych. Dwa wirujące dyski zagwarantują Ci mopowanie z prawdziwego zdarzenia. To rozwiązanie zapewnia efekt bardzo bliski ręcznemu myciu podłogi. Niesamowitym rozwiązaniem jest możliwość wysunięcia jednego z dysków poza obrys odkurzacza. Dreame L10s Pro Ultra Heat wykorzystuje technologię Mop Extend, aby dotrzeć nie tylko do nóg stołów czy krzeseł, szczelin w drzwiach bądź schodów, ale także dogłębnie wyczyścić kąty proste ścian, nieregularne narożniki i listwy przypodłogowe. Przeprowadziłem praktyczny test mopowania. Na podłodze w kuchni rozlałem odrobinę mleka. Wybrałem w aplikacji mobilnej tryb mopowania oraz środkowy poziom namoczenia. Mleko zniknęło w okamgnieniu. Zachęcony tym wynikiem postanowiłem zrobić plamę z ketchupu oraz oleju. Dreame L10s Pro Ultra Heat nic sobie nie zrobił z tych plam. Podobnie jak mleko, ketchup i olej zostały dokładnie usunięte. Nie będę ukrywał, że spowodowało to moje bardzo pozytywne zaskoczenie. Poziom mopowania L10s Pro Ultra Heat pozwoli Ci zapomnieć o używaniu ręcznego mopa. Po zakończonym mopowaniu urządzenie kieruje się do stacji dokującej. Tam oprócz tego, że pozbędzie się brudnej wody i kurzu, dodatkowo wyczyści też nakładki mopujące. L10s Pro Ultra Heat czyści samodzielnie swoje mopy i suszy je gorącym powietrzem. Zapewni Ci to obsługę bez użycia rąk. Czyszczenie odbywa się gorącą wodą o temperaturze 58 stopni. W takiej temperaturze znikną nawet plamy z oleju. Czyszczenie i suszenie mopów to bardzo higieniczne rozwiązanie. Niestety hałas generowany podczas tego procesu delikatnie mi przeszkadzał. Czy dla Ciebie też będzie uciążliwy? Ciężko to ocenić, bo jest to subiektywna opinia. Niemniej da się przeżyć ten dźwięk. Zwłaszcza, że ten proces zaoszczędzi sporo Twojego czasu i sił.
Nieodzowny element w tym segmencie robotów sprzątających, czyli stacja ładująco-opróżniająca. W przypadku Dreame L10s Pro Ultra Heat, jak wspomniałem już wcześniej, pełni ona również funkcję myjąco-suszącą. Prawdziwe spa dla odkurzacza. Zbudowano ją bardzo dokładnie, zresztą tak samo jak całego robota. Nie ponarzekasz na jej solidność. Konstrukcja dzieli się na trzy segmenty. Otwierana od góry kieszeń na zbiorniki wody, czystej i brudnej, otwierana od frontu półka, na której znajdziesz pojemnik na detergent oraz worek na kurz i pył. Podjazd dla robota z miejscem do czyszczenia i suszenia mopów, złączem ładowania i tunelem do opróżniania zbiornika na kurz. Konstrukcja, która zawiera w sobie tak wiele pomniejszych elementów, niestety musi zajmować troszkę więcej miejsca. W moim przypadku stacja zmieściła się pod stołem w jadalni. Umiejscowienie jej w takim miejscu powodowało jednak problem podczas wymiany wody. Wymagało to odsunięcie stołu od ściany lub wyciągnięcie spod niego stacji. Rzecz jasna, takie sytuacje zależą już od umeblowania Twojego lokum, jak i jego układu. Z drugiej strony zbiorniki są spore i pomieszczą 4,5 litra wody każdy. Wymiana zbiorników w dużej mierze zależy od powierzchni metrażu Twojego mieszkania bądź domu. Podczas testów pojemnik na brudną wodę wymieniałem co dwa sprzątania. Pojemnik na wodę czystą uzupełniłem tylko raz. Testy trwały około 2 tygodni, a powierzchnia sprzątania wynosiła około 37 m2. Podobnie wygląda sytuacja z workiem. Pomieści on aż 3,2 litra zabrudzeń. Dla porównania odkurzacze pionowe rzadko przekraczają pół litra pojemności netto. Podczas moich testów worek nie zapełnił się nawet w połowie. Pamiętając o funkcji mycia i suszenia mopa, taka stacja to istny skarb. Owszem, słychać jej pracę. Zajmuje solidny kawałek miejsca, ale coś za coś. Inaczej nie dałoby się wsadzić w nią funkcji tak bardzo oszczędzających twój czas, siły i niejednokrotnie nerwy. No bo kto z nas chciałby się babrać z pojemnikiem na kurz, brudnym mopem i nie wiadomo czym jeszcze. Ja nie, ty nie, a Dreame znalazło sposób, żeby ułatwić nam to wszystkim. Ostatnia, jednak nie najmniej ważna kwestia podczas testu. Chodzi o aplikację mobilną. Do wyboru masz dwie apki, Mi Home lub Dreame Home. Do testów wybrałem tą drugą. Aplikacja jest bardzo rozbudowana i da Ci możliwość pełnego zarządzania robotem. Wprowadzisz w niej zmiany w mapie, jak na przykład zakazane obszary lub wirtualne ściany. Możesz również przejrzeć mapę w trybie 3D. Dodatkowo skonfigurujesz ustawienia sprzątania, wsparcia czyszczenia dywanów, wykrywania przeszkód oraz sprawdzisz poziom zużycia akcesoriów. Dwie rzeczy szczególnie przykuły moją uwagę. Możliwość obsługi kamery wbudowanej w robocie oraz unikanie przeszkód dzięki sztucznej inteligencji. Co Ci to da? Otóż w dowolnym momencie sprawdzisz, co dzieje się w Twoim domu lub mieszkaniu. Szybko zobaczysz, czy Twój zwierzak nie narobił szkód, bądź czy jakiś złodziejaszek nie zapragnął przygarnąć sobie Twoich fantów. Dzięki wykrywaniu przeszkód przez SI Dreame L10s Pro Ultra Heat zrobi zdjęcie, gdy taką wykryje. Fotki obejrzysz i zweryfikujesz, czy to znana Ci przeszkoda, czy może coś, czego nie powinno tam być. Opcja ta pozwala też robotowi dowiedzieć się, czy mieszka z Tobą zwierzak. Aplikacja Dreame Home w pełni wspiera język polski. Obok kluczowych ustawień lub funkcji znajdziesz ikony znaku zapytania. Po jej kliknięciu aplikacja w sposób graficzny wyjaśni Ci działanie wybranego ustawienia. Ułatwia to korzystanie z robota osobom starszym lub mniej zaznajomionym z technologią. Osobiście nie mam większych zastrzeżeń do oprogramowania. Z jednej strony daje ogrom funkcji i ustawień, a z drugiej płynnie działa, oferując przyjazny interfejs graficzny. Obstawiam, że prędko opanujesz apkę, wiedząc, co i gdzie się w niej ustawia. Dreame L10s Pro Ultra Heat to nowoczesny robot sprzątający, który fenomenalnie odkurza. Wyróżnia się też wydajnym trybem mopowania oraz stacją dokującą, która po mopowaniu wyczyści nakładki, a dodatkowo je wysuszy. System nawigacji topowy, a aplikacja łatwa i przyjemna w obsłudze. Tak naprawdę trudno mi się tu do czegoś przyczepić. Jasne, stacja jest duża i głośna, ale przy takich funkcjach to normalne. Robot Dreame kosztuje też swoje, no ale czy mogło być inaczej? Jeżeli szukasz urządzenia sprzątającego, które zrobi za ciebie jak najwięcej czynności dotyczących sprzątania, to nie zastanawiaj się i wybierz te cudo. Ode mnie dostaje maksymalną ocenę. A ty nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału, aby być na bieżąco z materiałami, które dla ciebie przygotowujemy. Dzięki serdecznie za obecność dzisiaj i do zobaczenia w kolejnym filmie.